Miasta, pana komendanta miejskiego policji i zastępcy do spraw prewencji. Witam również pana komendanta komisariatu w Biskupcu i jego podwładnych, którzy zajęli wszystkie miejsca na podium w kategorii najbardziej przyjazny dzielnicowy powiatu. Witam również dzielnicowych z miasta Olsztyn, tutaj tych trzech panów. Proszę Państwa, dzisiejsze spotkanie jest efektem ponad dwumiesięcznego plebiscytu na najbardziej przyjaznego dzielnicowego. Zostali panowie dzisiaj wybrani głosami mieszkańców, więc jest to na pewno najwyższy dowód uznania.
Jest mi niezmiernie miło gościć tutaj Państwa w siedzibie Starostwa Powiatowego i podsumować już drugą edycję tegoż plebiscytu. Niewątpliwie policja zbiera coraz lepsze oceny swojej pracy w szerokim aspektach wszystkich działań policyjnych, natomiast bardzo istotne, czy może nawet najistotniejsze z punktu widzenia przeciętnego mieszkańca, to jest współpraca na co dzień ze swoim policjantem. Mówię ze swoim, czyli z dzielnicowym, tym policjantem, który służy jako pierwszy pomocą w rozwiązywaniu niejednokrotnie bardzo trudnych spraw życia codziennego.
Bardzo mi miło, że możemy spotkać się na podsumowaniu tego konkursu. Cieszę się, że z tych najlepszych to zostaliście wy wybrani. Wasza ocena uzyskała najwyższe noty. Cieszę się, że również w naszym mieście Olsztynie mamy tak doskonałych policjantów dzielnicowych, bo tak jak powiedział pan starosta, nasi mieszkańcy oczekują współpracy z państwem. Służba, jak każda służba, na pewno nie jest łatwą, a jednocześnie, żebyście byli również codziennie szczęśliwi we własnym, swoim najmniejszym gronie, gronie rodzinnym, bo przecież wychodząc do pracy zapewne wy, jak
Jak ważna to jest służba i jak bardzo na niej zależy. To wy jesteście od tego, żeby rozwiązywać codzienne, zwykłe problemy ludzi. W ostatnim okresie czasu szczególny nacisk kładziemy na przemoc w rodzinie. Ostatnia nowelizacja ustawy o przemocy w rodzinie również kładzie nacisk na to, żeby pomagać zwykłym ludziom, którzy tej pomocy od nas na co dzień oczekują.
Gratuluję. Widzę. Gratuluję. Tutaj na ręce pana komendanta chyba trzeciego, tak?
Dumny pan komendant.
Tak jest. No, gratuluję panie komendancie. Całe podium jest w Biskupce, także świadczy to najlepiej o pracy właśnie pana.
Ja tylko wspomnę, że właśnie tak, wszyscy zwycięzcy dzielnicowi.
Także miło, że można odebrać taką nagrodę właśnie z rąk. Dziękujemy za zaufanie. Dziękuję. Gratuluję. Tak jest pięknie.
Teraz jeszcze chyba chwilę dla... Dziękujemy bardzo.
Właściwe komendy.
I teraz najlepsi dzielnicowi z Olsztyna.
Nie odzwyczaił się już.
Również dla pana dzielnicowego serdecznie gratuluję za wyróżnienie w tym plebiscycie. Życzę wszystkiego dobrego, zarówno w pracy zawodowej, jak i oczywiście w życiu osobistym. Również załącznik również. Bardzo proszę. Również dla pana dzielnicowego serdecznie słowa podziękowania i gratulacje za osiągnięty wynik. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo. Proszę przyjąć również ze strony załącznik. Gratuluję. Tak, przepraszam. A to może najpierw. Tak. Tak. Zostaniemy gdzieś. A, dobrze, pana komendanta.
Chcę zabrać głos. Panowie. Ja myślę, że emocje tutaj wzięły górę.
Może w imieniu nagrodzonych zastępca komendanta komisariatu.
Bardzo
Ja dołączając się do tego wszystkiego, o czym już i pan starosta, i pan prezydent oraz komendant mówili, chciałbym podziękować również w swoim imieniu dzielnicowym, szczególnie z mojej jednostki, ale również z jednostki w Olsztynie, gdzie ta praca jest też wyjątkowo ciężka i o czym panowie już mówiliście. Nie tylko sama przemoc domowa, ale wszystkie inne problemy, to jest ten dzielnicowy pierwszego kontaktu.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Plebiscyt się zakończył. W przyszłym roku pewnie będzie następny. Trzymamy kciuki i życzymy owocnej pracy.
Dziękuję bardzo.